Panie Hubercie, był to pana pierwszy oficjalny mecz od lutego i to nie był mecz łatwy. Jak pan ocenia swoją dyspozycję w tym meczu?
No na pewno myślę, że <laughs> pierwszy mecz na Mączce, też z bardzo dobrym juniorem tutaj, więc no cóż, cieszę się, że wygrałem ten mecz. Na pewno jest jeszcze kilka elementów do poprawienia, trochę za dużo błędów, ale cóż, no, cieszę się, że jest do przodu. Jasza też zagrał świetny mecz, fajne dla niego doświadczenia i liczę, że w przyszłości może osiągać naprawdę super wyniki.
Z powodu pandemii długo czasu był pan poza domem, mieszkał pan w Stanach Zjednoczonych. Jak pan zniósł tą rozłąkę od rodziny?
Starałem się po prostu skupić na treningach, też wiedziałem, że mam sporo czasu z trenerem, aby popracować nad kilkoma elementami i starałem się wykorzystać ten czas jak najbardziej pozytywnie i dobrze dla mnie.
Jak pan skończy turniej w Bytomiu, to jakie ma pan plany na starty w kolejnych tygodniach, miesiącach?
Myślę, że chcę zacząć od Waszyngtonu, później Cincinnati i US Open, także takie są turnieje kolejne.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Jeszcze raz.
Dzięki.
Gratulacje.